Pięć ciekawostek o grze dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Ciekawostka numer jeden. Twórca gry inspirował się prawdziwymi opowieściami z internetu o zaginięciach w lasach. Dlatego w grze pojawia się tak realistyczny klimat samotności, strachu i niepewności. Ciekawostka numer dwa. Potwór w tej grze nie działa losowo. On uczy się sposobu, w jaki grasz. Jeżeli często chowasz się w jednym miejscu, po kilku nocach potwór zaczyna je sprawdzać. To nie jest błąd. To celowo zaprogramowana sztuczna inteligencja. Ciekawostka numer trzy. Im dłużej przetrwasz, tym bardziej psuje się cały świat gry. Po wielu nocach mgła staje się nienaturalnie gęsta. Drzewa zmieniają kształt, a dźwięki w tle zaczynają brzmieć tak, jakby ktoś próbował coś powiedzieć, ale nie potrafił. Ciekawostka numer cztery. W grze istnieje ukryte, tak zwane dobre zakończenie. Żeby je odblokować, trzeba znaleźć trzy ukryte sekrety, zanim minie sześćdziesiąta noc. Jeżeli ci się uda, otworzy się specjalny monolog, którego większość graczy nigdy nie słyszała. Ciekawostka numer pięć. W grze jest tylko jeden procent szans na pojawienie się tak zwanego czarnego cienia. To wysoka czarna postać, która potrafi pojawić się w oddali na jedną krótką chwilę. Wielu graczy uważa, że to błąd, ale ta postać jest w stu procentach zaprogramowana. Pojawia się tylko po to, aby wywołać paranoję. Jeżeli chcesz więcej mrocznych ciekawostek z Roblox, to zostaw subskrypcję, zostaw like i napisz w komentarzu, o jakiej grze mam nagrać kolejny odcinek. A tymczasem noc w lesie wciąż trwa.